Siemanko, zaczynamy ostatnie tego sezonu zawody downhillowe. Jesteśmy właśnie na górze Żar, przed nami L S D, chyba czwarte, czwarte w tym roku, drugie dla mnie. No i cóż, pogoda zamówiona, standardowa, nie pyli się, chociaż wczoraj jeszcze się pyliło, ale już, już z tym koniec i już warunki są optymalne do świetnej zabawy. I jak widzicie, jedziemy takim wagonikiem, ponieważ na górze Żar wyciąg jest specyficzny, w zasadzie nie ma tutaj takiego klasycznego wyciągu, tylko wyjeżdża się taką kolejką, która składa się z dwóch wagoników i one sobie jeżdżą co piętnaście dwadzieścia minut, a tutaj loża V I P, sami mocni playerzy.
Flashback.
Cała ta trasa składa się tak naprawdę tylko i wyłącznie z takich oto stolików i band. Mogłoby się wydawać, że to jest w takim razie banalnie proste i nie ma tutaj żadnej filozofii, po prostu kto jedzie szybciej, ten wygrywa. Natomiast właśnie paradoksalnie przez to, że ta trasa jest tak łatwa, to o sukcesie, o dobrym wyniku zaważą niuanse. W tym wypadku kluczowe jest to, żeby obczaić sobie, w którym miejscu te wybicia mają najłagodniejszy kąt, są najbardziej płaskie. Bo tam, gdzie wybicie jest płaskie, leci się niższą trajektorią, co oznacza, że mniej czasu marnuje się w powietrzu, bo generalnie im więcej czasu wisisz w powietrzu, tym bardziej jest to czas stracony. A jadąc szybko, jadąc tak szybko, jak to jest możliwe, pojawia się taki problem, że te wszystkie przeszkody tak naprawdę przelatuje się za daleko, więc pożądane jest to, żeby je jak najbardziej stłumić, żeby trzymać się jak najniżej, jak to tylko jest możliwe. I zobaczcie na przykład tutaj, jak się człowiek przyjrzy, to widać, że po lewej stronie tutaj to wybicie jest łagodniejsze. Tu jest bardziej wyjeżdżone, ma bardziej ostry kąt, natomiast tutaj ono tak jakby wchodzi z pobocza. Jest to różnica dosłownie paru stopni, ale naprawdę to ma znaczenie podczas jazdy. Dlatego na przykład ten stolik będę pokonywał lewą stroną i skakał go też do lewej. Jest spoko lądowanie. Tu jest seria takich stolików zresztą, jeden, drugi, trzeci. I tutaj natomiast spróbuję latać go maksymalnie po prawej stronie, tutaj po trawie. Na środku jest już wyjeżdżone, zobaczcie, jest taka wnęka, wgłębienie, co powoduje, że też ten kąt jest taki bardziej, no, dirtowy. Natomiast po bokach, tam gdzie jest trawa, tam gdzie nikt nie jeździ, ten stolik ma łagodniejszy profil, dzięki czemu też właśnie, no, nie ma tego problemu, że się leci wysoko, bo lecenie wysoko jest bez sensu w naszym przypadku.
End of flashback.
Pierwsza część soboty wyglądała właśnie w ten sposób, czyli trenowanie trasy i na zmianę spłukiwanie roweru z błota. Natomiast po południu klasycznie już dla L S D rozegrano dodatkowe konkurencje, dodatkowe zabawy, czyli najpierw rozpoczęliśmy od jazdy w pociągu, następnie skok w dal, a zakończyliśmy best trickiem oraz whip-offem, czyli konkursem na najlepsze sztuczki i najlepsze whipy.
I sidło otwiera Sebastian Gogoni, trzeci pan Zawada i chłopaki poszybowali wszyscy razem w górę. Marcin Matuszny, ile na skali Richtera? osiem metrów. Ciąga tutaj do nas śmiałek, ile tutaj będziemy mieli metrów? dziewięć. Kolejny zawodnik dosyć daleko, mamy dwunastkę. Ktoś tutaj energiczny nas nadciąga, nikt inny jak Sebastian Podgórski. I jedzie, zaraz dowiemy się, kto to taki. Mamy skok tutaj lekko dogięty rower dziesięć metrów na skali. Nadciąga nikt inny jak Kasper Sidło, zaraz się dowiemy, ile tu było, no bardzo daleko. I kto tu do nas nadciąga, zaraz się dowiemy, dziesięć metrów, damper strzelił jak trzeba. Kolejny śmiech na sztywniaku, Maciej Mrożek, dwanaście metrów. Kolejny nadciąga, odsuńcie się z wybicia i Mateusz Krawczyk, dwanaście metrów. I jedzie, jedzie Seba, Kasper Sidło. Uuu, tu mamy dobry wynik, ale czy przebił piętnaście? I nadciąga do nas kolejny zawodnik na swojej zjazdówce, strzeliło jak trzeba.
Dawaj, dawaj, dawaj!
I kto tutaj do nas nadciąga? Nikt inny jak Sebastian Podgórski. O, tutaj było daleko. Nadciąga następny zawodnik i e, Michał Topór z trzynaście metrów, może dwanaście i pół. Aktualny rekord piętnaście metrów, Kasperek, tobie nadzieja. Dawaj, Kasper!
Dawaj!
Ile fabryka dała? I... Powiedz coś fajnego Michałowi do vloga.
A Michałowi do vloga to powiem wszystko super.
No to co jest super?
Kamienie tutaj. Grzesiu. Michał jest super. Wszyscy są super.
Aha, no jak się bawisz? Też się bawisz super?
Bawię się cudownie. Lepiej niż super.
To super.
<laughs> Super.
Sebastian pokaże, nóżka wyrzucona za szydełko. I whip tutaj na pierwszym stoliku. Kierownicy, zobaczymy co dalej, po raz kolejny, to już dwa razy. Zobaczymy co dalej się stanie. No i tutaj konkurencja. I zobaczymy co dalej i ładnie wyciągnięte, no i tutaj...
W takich warunkach, czyli warunkach deszczowych, małym, ale niezwykle nieocenionym elementem jest taki oto błotniczek, który powoduje, że wszystko to, co jest na trasie, nie leci ci w pysk, tylko dookoła. I jak widzicie, mam piękny egzemplarz limitowanej edycji Local Series of Downhill oraz MadPiga. MadPig to jest producent, a L S D no to jest impreza, na której się znajdujemy. Wygrałem go w Zawoi i idealnie jeszcze mam na ostatni start W tym sezonie, także jest to przy okazji idealna okazja, żeby poinformować o rozpoczęciu naszego kolaba z MadPigiem. Oficjalnie, jak widzicie, zwiastuje go również ten kapelusik. Bardzo się z tego cieszę, ponieważ MadPig robi mega fajne rzeczy z pomysłem. Te ich błotniczki są designerskie, mają fajne odjechane wzorki. No i trzeba dodać, że jest to polska marka, polska firma, więc wiadomo, dobre to polskie. No i mamy już niedzielę, czyli race day i pogoda niestety się nie zmieniła, jest taka jak wczoraj, czyli no już wszyscy mają przetestowane. Teraz nagrywka techniczna, ponieważ muszę się Wam pochwalić moją, jak zwykle, niestandardową strategią oponową, którą tutaj obrałem. Z przodu wylądował Xynotal, czyli taki odpowiednik Dissektora od Maxxisa na przykład. Opona nieco szybsza od y, takiej typowej tylnej, od D H R-a i tego typu. Z niskim bieżnikiem, zoptymalizowana raczej pod hardpack, pod niskie opory toczenia, ewentualnie pod hamowanie. I ona jest raczej dedykowana na tył, ale tym razem obrałem ją na przód. Natomiast z tyłu specjalnie na tą okazję kupiłem sobie takiego dziwoląga, czyli Maxxisa Miniona S S. Jak widzicie, no dziwna opona, taki semi-slick u góry, natomiast po bokach kostki od typowej, normalnej opony, od jakiegoś tam D H F-a, D H R-a. Opona bardzo sytuacyjna, tak naprawdę no ze świecą szukać okazji, żeby, ich, żeby takiej użyć. No ale właśnie jesteśmy na żarze, więc okazja się trafiła. Ja już dawno chciałem ją sobie przetestować na żywo, no i testuję. I mimo tego, że jest błoto, że jest mokro, to ja taki zestaw zostawiam. Dobrze mi się po prostu na tym jeździ. Jeździłem na tym i po suchym w piątek, i wczoraj na mokrym, i dzisiaj na mokrym. I według mnie działa to spoko, ponieważ na górze żar, mimo tego, że jest mokro, to po prostu jest twarde podłoże, cały czas się jedzie po twardym. Nie ma takiego błota, które zakleja, które się robi maść, jest tylko cienka warstewka wody, więc ta opona i tak dobrze trzyma, i tak to wszystko dobrze pracuje. Według mnie gra warta świeczki, bo jednak no, opory toczenia na czymś takim, na takim zestawie, myślę, że są dużo, dużo mniejsze niż na takim klasycznym, czyli na przykład, nie wiem, Asega i D H R, czy D H F, D H R. Ale to przetestujemy za jakąś godzinkę na przejazdach mierzonych i zobaczymy, czy się opłacało, czy się nie opłacało. Skończyliśmy treningi, jesteśmy przed pierwszym przejazdem, więc ja się teraz przebieram w czyste ciuchy. W czyste oraz szybkie ciuchy, bo zwróćcie uwagę, w co jestem ubrany. Jest to normalna bluza z cross country, bluza, bluza typu lycra. E, dodatkowo krótkie spodenki. Wybrałem TYGU model Trail zamiast modelu Enduro, bo są one nieco bardziej przy ciele. Także idziemy, słuchajcie, w Aero Gainsy. Możecie się z tego śmiać, ale kontynuujemy matematyczne wywody. Dokonałem kalkulacji bardzo pobieżnej, że na tej trasie jedna dziesiąta kilometra na godzinę na średniej prędkości przejazdu to jest około cztery dziesiąte sekundy różnicy w czasie. jedna dziesiąta kilometra na godzinę, cztery dziesiąte sekundy. Więc opory toczenia i dodatkowo opory aero tutaj odgrywają naprawdę dużą rolę, bo średnia prędkość tutaj oscyluje w okolicach czterdziestu na godzinę.
Więc to jest szybko i każdy, kto na przykład jeździ na szosie, wie doskonale, że przy takich prędkościach trzydzieści w górę naprawdę już aerodynamika odgrywa duże, duże znaczenie, więc luźne ciuchy działają na niekorzyść, dlatego ja się ubieram maksymalnie w coś takiego, wiecie, obcisłego przy ciele. Mam jeszcze pod spodem zbroję, ta bluza ją przyjęła, no ale generalnie nie chcę jechać po prostu w worku, tylko jak mogę, jeżeli jest szansa, że zyskam te cztery dziesiąte sekundy, to czemu mam nie spróbować?
Trzy, dwa, jeden, jazda.
Tym samym zostało nam trzech zawodników: Michał Topór, Karoli z Krakowa oraz Łukasz Wiśniewski. I mamy Michał Topór dwa trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, lokata numer jeden, najszybszy w dzisiejszych zawodach po pierwszym przejeździe. Michał, czyli zawodnik X C, który wczoraj rzucał triki, a dziś Arnosa wszystkim downhillowcom w Polsce. Michał, moje gratulacje, po raz kolejny udowadniasz, że potrafisz jeździć na wszystkich rowerach.
No i jesteśmy już z powrotem u góry przed drugim przejazdem. Pierwszy poszedł naprawdę dobrze i mam po nim pierwszy czas open wśród wszystkich zawodników, więc wygrywam również w swojej kategorii. No ale teraz jeszcze pasuje coś dołożyć na wszelki wypadek. Jadę jako ostatni, przede mną Seba Podgórski, także on też pewnie coś dołoży, więc no niestety nie można sobie jeszcze odpuszczać, ten jeden zjazd jeszcze trzeba pójść na maksa. Jak widzicie, warunki bardzo klimatyczne. Czasem przyjdzie jakaś chmurka i przesłoni, ale generalnie no jest widoczek na tam cały zalew. Kurczę, raz z góry i do domu. Wczoraj w ogóle na treningach zaliczyłem mega srogą glebę, dlatego zmieniłem teraz mocowanie kamery. Miałem ją na szczęce, ale no rozwaliłem po prostu mocowanie uchwyt, dlatego teraz mam pod daszkiem, zresztą dlatego nie dałem rady nagrać z kasku wczorajszego long jumpa i jamu trikowego, bo po prostu musiałem pożyczyć szybko złączkę i śrubkę od chłopaków. Słuchajcie, poleciałem twarzą prosto w ziemię, po prostu wyjechało mi przednie koło na bandzie i wszystko przyjąłem tak naprawdę no na mordę, brzydko mówiąc. Także i tak jestem w szoku, że nic mi się nie stało. I no co, gdyby nie ten kask, gdyby nie full face generalnie, to myślę, że nos, zęby, to sieka by z tego została naprawdę tak mocno. Eee, twarzą prosto w nic jeszcze nigdy nie przywaliłem. Takiej, takiej gleby na, na głowę po prostu nigdy nie miałem. Eee, także w ogóle byłem pod wrażeniem, że nawet mnie głowa po tym nie bolała, bo uderzenie było naprawdę srogie i przez parę minut jeszcze byłem taki skołowany, ale nie, było, nie ma żadnych skutków ubocznych, także e, Belfull dziesięć się przydał. Nie powinien się przydawać generalnie, tego sobie życzmy, ale no zrobił robotę w ten weekend na pewno.
Tarnów. Hmm? Tarnów.
To powodzenia, to mój.
Tarnów.
Trzy, dwa, jeden, jazda.
Oba przejazdy były prawie że identyczne, drugi był szybszy dokładnie o dziewiętnaście setnych sekundy, więc różnica minimalna. Zaważyły jakieś tam niuanse niewidoczne tak naprawdę na nagraniu. Pokazałem Wam w całości pierwszy, ponieważ na drugim niestety w pewnym momencie pech chciał, że na ekranie pojawiła się taka oto kropka z błota, więc po prostu nieco psuje to jakość wideo, a że były bardzo podobne, no to myślę, że nie ma sensu powielać, tylko tutaj fragment drugiego, nieco szybszego, a pierwszy mogliście obejrzeć w całości dodatkowo jeszcze z prędkością z GoPro, która może nie działa idealnie, bo da się dostrzec pewien offset, ale na tak szybkich i mało krętych trasach jak na żarze rzeczywiście ta funkcja pokazywania prędkości jakoś tam daje radę.
I Michał Topór dwa trzydzieści cztery siedemdziesiąt setnych. Czyli poprawia swój przejazd o dziesiętne, o dziesiętne sekundy.
Teraz jeszcze najlepsza część. Świetna zabawa. A tu reszta.
Sebastian nieraz stawał na pierwszym stopniu podium, dzisiaj na trzecim. Myślę, że to i tak powód do dumy, bo było z kim walczyć. Na miejscu drugim uplasował się król tego miejsca, czyli Artur Olszewski. Zapraszam! Arczy dzisiaj pokazał chłopakom, jak się jeździ po lokalach. dwie minuty trzydzieści pięć sekund i osiemdziesiąt osiem setnych. Trzy tygodnie temu udowodnił, że jest najszybszy i w dniu dzisiejszym zrobił dokładnie to samo. Michał Topór wykręcił dwie minuty trzydzieści cztery sekundy siedemdziesiąt setnych. Michał, czyli N S Bikes Trezado po raz kolejny udowadnia, że z X C można wsiąść na enduro i utrzeć nosa zjazdowcom.
Ogolone nogi kluczem do sukcesu, pamiętajcie.
Na podium mamy bardzo wesoło. Michał w swoim opływowym wdzianku dzisiaj udowodnił, że jest najszybszy. Ogolone nogi może też pomogły, pomogły, przepraszam. I puchary w górę, chłopaki, a wy zróbcie hałas, bo już dzisiaj nie będzie szybciej niż było.
No i udało się, to są moje drugie w życiu i drugie pod rząd zresztą wygrane zawody downhillowe, także mega, mega się z tego cieszę. Eee, małe osiągnięcie dla ludzkości, ale wielkie osiągnięcie dla Michała Topora. Moja brawurowa taktyka oponowa jednak się sprawdziła, chociaż wszyscy troszkę dziwnie się na mnie patrzyli w ciągu weekendu, no bo było mokro, wszyscy jeździli na normalnych oponach, a nawet takich czasem na błoto, a ja na takich półslikach, ale jednak jak widać nie było to wcale złe, także moje kalkulacje się sprawdziły. E, słuchajcie, no ja już jestem na kolejnym wyjeździe, e, ciasno w terminarzu. Sprawdzam właśnie trasy w Istebnej, nowy Flow Park Airduro tak zwane w Istebnej, także w następnym odcinku zobaczycie pewnie cały materiał właśnie stąd. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i zachęcam wszystkich do wystartowania kiedyś na zawodach downhillowych. W tym sezonie już nie zdążycie, ale w przyszłym wpadajcie na L S D. To są naprawdę super imprezki i warto do chłopaków zaglądnąć, warto zakosztować tego ścigania, tej luźnej atmosfery i zabawy. Dzięki wszystkim patronom z Patronite'a za wspieranie mnie, wam wszystkim widzom za oglądanie, łapka w górę na koniec i do zobaczenia w odcinku z Istebnej. Cześć!